Cześć. Czy często się uśmiechacie?
Tak.
A z jakiego powodu? Z jakiego powodu ludzie najczęściej się uśmiechają?
Nie wiem, chyba z tego, że są z przyjaciółmi i ich rozśmieszają.
Rano, że jest piękna pogoda. Ze wszystkiego. Że dostałam nową pracę, bardzo dobrą.
Się pan uśmiecha?
Bardzo.
A z jakiego powodu?
Z byle jakiego.
A czy Katowice, czy Śląsk potrafi się uśmiechać?
Potrafi.
Widzi pan to na co dzień?
Tak.
Czyli społeczeństwo robi się weselsze, tak?
Coraz radośniejsze.
Pan by nam coś powiedział. Czy pan się często uśmiecha?
A po co?
Uważa pan, że nie ma powodów w życiu do uśmiechu?
Powodu do uśmiechów. Uważam, że jest powód do płaczu. Powiększająca się nędza społeczeństwa, biedota. Dzieci mają co jeść, a wy chcecie, żeby się uśmiechać.
No, żeby...
To jest śmieszne, to wy jesteście śmieszni.
No właśnie, żeby troszeczkę tak osłodzić sobie to życie szare, o którym pan mówi.
Czym? Czym? Chcecie, żeby się uśmiechali, jeśli wkoło nędza, bieda, głód, dzieci? Dzieci muszą dawać obiady, kartki na obiady w szkole.
No właśnie, ale gdyby tak ten uśmiech zagościł na twarzy i z tym uśmiechem zacząć coś robić.
Nie, nie, błąd, błąd w założeniu, od razu. Trzeba robić coś, żeby było lepiej, wtedy będzie powód do uśmiechu, a nie do smutku.
No właśnie, ale żeby tak z radością podejść do tych problemów.
Jak z radością można przyjść? Jeżeli pusty żołądek ktoś ma, to jak ma z radością podchodzić do życia? No jak? Martwi się, jak ukraść trochę złomu, żeby sprzedać i zarobić. Kogo by to okraść? Kogo by to zabić? Kogo by to zgwałcić? Pieniędzy nie ma, kasy nie ma, dziewczyny za darmo. Wiadomo, że nie idą. Muszą jakiś obiad dostać albo kolację. A to co? Nie ma kasy, trzeba napaść.
Czy uśmiech jest ludziom potrzebny?
Nie mam pojęcia.
Cześć dziewczyny, czy często się uśmiechacie?
Tak.
Często się uśmiechacie?
Dzisiaj? Nie za dużo, a ogólnie to dużo.
A jakie są tego powody?
Powody? No nie wiem, tu jest mój największy powód.
Jak często się pani uśmiecha?
Bardzo często.
A czy ludzie przychodzący tutaj do kwiaciarni się uśmiechają?
No mało kiedy.
Czy często się pani uśmiecha?
No cały czas się uśmiecha, no.
Czy ludzie przychodzący tutaj często się uśmiechają? Bywają uśmiechnięci?
Bardzo, w Katowicach wszyscy są weseli.
Czy często się pani uśmiecha?
Bardzo często.
A dlaczego? Czy jakieś konkretne powody? Czy w ogóle jest pani na co dzień uśmiechniętą osobą?
Uśmiechnięta, bo jestem o pogodnym usposobieniu dziewczyną. Uważam, że Ślązaczki to są kobiety naprawdę uśmiechnięte, radosne, pełne życia i zadowolone z tego, co mają.
Często się uśmiechasz?
Bardzo często.
Jak często się uśmiechacie?
Ja codziennie, co minutę. Nawet teraz się cieszę.
Co zrobić, żeby ludzie się częściej uśmiechali?
No chyba nie chciałabyś wiedzieć.
Chciałabym.
Tak? Ja na przykład jestem szczęśliwa, bo dzisiaj mam rozprawę sądową.
A czy ludzie na Śląsku są uśmiechnięci?
Śląsk tutaj, wasz Górny Śląsk bardzo. Bardzo. Byłam tutaj na imprezie i bardzo mi się podobało.
Dobry, czy często się pan uśmiecha?
Bardzo.
Czy Śląsk potrafi być uśmiechnięty?
Tak, potrafię, jak być jak najbardziej.
A myślisz, że ludzie na co dzień potrafią się uśmiechać?
Myślę, że jak najbardziej. Powodów nawet w tych chwilach codziennych, nie pamiętając o uśmiechu, myślę, że są w stanie w najgorszych filmach się uśmiechnąć.
Pan myśli, czy uśmiech jest ludziom potrzebny?
Co?
Uśmiech.
A dlaczego się mam uśmiechać?
A pan się często uśmiecha?
No często.
Czy ludzie tak na co dzień chodzą uśmiechnięci?
No wydaje mi się, że tak.
Czy często się pan uśmiecha?
<laughs> No.